Obserwujemy teraz kategorię pucharową, tutaj startującą w Mistrzostwach Młodzików Baby Rock, a więc tej drugiej bardzo popularnej serii kartingowej w naszym kraju, no starszej nieco od Rotaxa. No i tutaj można powiedzieć, że ten Baby Rock również bardzo popularny. W tym momencie mamy 14 zawodników w zestawie startowym, ale w pucharowych rozgrywkach Rock Cup Poland tam frekwencja i w Baby Rocku, i w Mini Rocku nawet potrafi przekroczyć 40 kierowców.
Tak, Szymon Łukowski, Michał Pomocki, Mateusz Wal. To pierwsza trójka, która powinna tutaj najeżdżać nam na start. Błażej Kostrzewa, Kasper Rajpold następni.
Zobaczmy.
Zobaczymy, czy puści to starter?
Nie, jeszcze jedna, jeszcze jedna.
Nie. No, w ten weekend mamy duże problemy z kategorią Baby Rock, jeśli chodzi o starty. Więc to już jest kolejny start, gdzie ta stawka najeżdża dosyć chaotycznie, tak troszeczkę nie są równo ustawieni kierowcy. Miejmy nadzieję, że nie będzie czerwonej flagi i reprymendy dla czołówki tej stawki. <clears throat> Tak zawsze było, że jak jedna czerwona flaga, zatrzymanie, jak już kolejny start nie pójdzie, to pierwsza dwójka wędruje na sam koniec. <clears throat> Starterzy zawsze tak uważają, że skoro ta pierwsza dwójka nie daje rady tutaj nam dobrze rozprowadzić tego startu, no to kolejna dwójka dostaje szansę, ale to są rzadko spotykane sytuacje. Ja pamiętam ostatnim razem, to chyba z 8 lat czy 9 lat temu w Lublinie była taka sytuacja, że najeżdżaliśmy w DD2, pierwsza dwójka <laughs> poszła do tyłu, druga dwójka poszła do tyłu i się okazało, że byłem liderem tego wyścigu. I naprowadzałem start przez to, że <clears throat> no tak, to było pierwsze moje takie naprowadzenie.
I co, stresik?
Byłem dosyć świeżym kierowcą, więc no stres był po prostu ogromny.
No ale zobaczmy, jak tutaj ustawieni są. Tutaj widać ewidentnie nie puszcza, <laughs> tak, nie.
Nie chcę go wpuścić.
No zgodnie z prawem, no bo już po...
No już jest, nie, no jedziemy na czerwoną linię. Powinien go teraz w tym momencie wpuścić, bo...
Nie, nie, czerwona linia była wcześniej.
Tak? A tutaj czerwony słupek właśnie jest, no dokładnie.
Nie, jest tutaj. Tak, to jest czerwona linia.
Czerwona i powinien tutaj tego kierowcę wpuścić, no. To są emocje, proszę Państwa, kategoria Baby Rock. Zobaczmy, co się wydarzy dalej. Jadą powolutku, fajnie. Bezpieczny jest ten najazd. Tutaj pomoc startera ustawia go karty. No i ruszamy. Zobaczymy, czy na dystansie 8 okrążeń jak to wyjdzie.
No teraz prawidłowo, światła gasną, jesteśmy w wyścigu. Szymon Łukowski pierwszy. Tak jest, on wchodzi jako pierwszy do tego pierwszego zakrętu.
Tak, lider pokazuje drugiemu kierowcy, jedziemy, jedziemy, odjeżdżamy jak najdalej. Jak będziesz chciał ze mną wyjaśnić kwestię zwycięstwa, to zostawmy to na późniejszą porę, bo będą włączać się kolejni kierowcy, a jest to nam na pewno w tej chwili nie za bardzo potrzebne.
Myślisz, że właśnie tak sobie pomyślał?
Tak, tak, to na pewno. Tak odjeżdżajmy. <laughs> Wiadomo, on sobie pomyślał tak, pokażę mu, że odjeżdżamy, a sam mu odjadę. <laughs>
Szymon Łykowski jest pierwszy, drugi Michał Pomocki. No tutaj między chłopakami przez cały weekend dochodzi do bezpośredniej walki. Oni walczą ze sobą zaciekle. Wczoraj Michał szybszy, dzisiaj Szymon. No i on prowadzi, przewodzi stawce, a tuż za nim Mateusz Wal, Błażej Kostrzewa, Kacper Rajpold.
Będzie wejście? Nie. <laughs>
Mateusz drugi w tym momencie.
Tak, Mateusz Wal. To tu jest to. No, zaraz, zaraz się będzie dobierał do lidera, do Szymona Łykowskiego. Widać, że ta prędkość jest. Tutaj w tym wózeczku. Będzie teraz atak na drugiej patelni. Tak, jest próba.
No, bez żadnych kompleksów.
Kto wyjdzie z tego zwycięsko?
Tak jest, Mateusz.
Mateusz Wal. Ale zobaczmy tu, czy z tą prędkością jeszcze. Nie, jest ok. Chociaż no, zacieśnił, tak.
Nie, jest pierwszy, jest pierwszy.
Mądre posunięcie. Zasłonił, ale troszeczkę szerzej i tutaj niestety Szymon wyprzedza na kukurydzy Mateusza. No i stawka wraca do tej swojej z poprzedniego okrążenia klasyfikacji, czyli Szymon Łukowski liderem, zaraz za nim Mateusz Wal.
Michał Pomocki trzeci, a więc tutaj widzimy, że no ten, który wczoraj był niezwykle szybki, jest trzeci w tym momencie. Oto on, czerwony kask numer 5.
Zaraz za nim numer 25, o, był delikatny kontakt. <laughs> Zawodnik 25 Kasper Rajpold trącnął kolegę, ale na szczęście bez konsekwencji, ale widać, że tutaj obrona jest dosyć mocna.
No i taki driftem takim.
Proszę bardzo, teraz poszedł na zewnętrzną część toru Mateusz Wal i od razu było widać, jak troszeczkę został, wyjechał na tą brudniejszą część toru, no i troszeczkę złapał tutaj dystansu, a teraz przechodzimy przez kukurydzę. Czy zdoła się wjechać w tunel?
Widzieliśmy przed momentem Borys Piotrowski z numerem 8.
5 okrążeń pozostało kierowcom do końca tego wyścigu.
No i mamy deszcz. Mamy deszcz.
Proszę bardzo.
No, zobaczymy, co to będzie.
Tak nagle, drodzy Państwo, opony typu slick.
Nagle.
Jak ci młodzi kierowcy teraz z tymi warunkami sobie poradzą? Proszę, zobaczmy, co się zaczyna dziać. Co tutaj sędziowie wymyślą. O, jest czerwona flaga.
Tak jest, mamy zatrzymany wyścig.
Dobrze, nie ma zbędnego ryzyka. Zatrzymujemy się, zjazd do parku maszyn, albo szybka zmiana na opony deszczowe i lecimy dalej, albo po prostu przesunięcie w całym harmonogramie na ostatnie miejsce.
No i chyba będzie przesunięcie, bo tu coraz mocniej pada, ale dosłownie.
Numer 13 plus 10 sekund. <clears throat> Jeszcze mamy tutaj taki ten. Czy starter tutaj ich zatrzyma na prostej startowej? Tak. Zatrzymuje ich tutaj. Tu żeby problemów nie było z kierowcami, bo dosyć szybko najeżdżają, a opony typu slick, a ten deszcz jest coraz bardziej, coraz mocniejszy i zaraz będzie naprawdę bardzo mokro, ale wszyscy bezpiecznie. Jeszcze jeden kierowca, dwóch kierowców jeszcze dojeżdża do tej stawki i wychodzi na to, że bezpiecznie.
No ale widzimy, że <laughs> jak tutaj chłopcy uciekają do stanowiska sędziów.
O. <laughs> Proszę bardzo, o, cyk. Jest ostatni kierowca dojechał, wszyscy bezpiecznie zjechali. Z tytułu tego deszczu nie ma za dużych konsekwencji. I leci, proszę bardzo, jak to fajnie wygląda, jak taki młody człowiek. O, wygonili młodych ludzi z tego deszczu i nie, poszła komenda, jedziemy do parku maszyn i wszyscy wskakują do swoich wózeczków.
Zobaczmy na tych maluchów. Zobacz. Prawdziwi kierowcy wyścigowi.
Tutaj starter jeszcze poprosił o ostrożność, bo naturalnie, bo ślisko, naturalnie opony typu slick, więc spokojnie jedziemy do parku maszyn, będziemy zmieniać opony i będzie kontynuacja tego wyścigu.
No bo ślisko, ślisko oczywiście.
Do końca pozostałe 4 okrążenia.
No ale niesamowity widok, takie maluszki, w większości przypadków ten kask jest większy od połowy ciała.
<laughs> To jest fajny, fajny, fajny widok, miły taki, a później rosną z tego duże chłopaki i dziewczyny i pokazują na to, że w takich kategoriach wyższych na co ich stać i czego się nauczyli do tej pory.
Dobrze, mamy przerwę w takim razie. Nie wiemy, jaki będzie harmonogram dalszy wyścigów. Usłyszymy się za kilka chwil. Tutaj spróbujemy jeszcze troszeczkę się osłonić przed deszczem i wiatrem, a zatem za kilka chwil z pewnością się usłyszymy. I wracamy do wyścigu Baby Rocka. Mieliśmy kilkuminutową przerwę. Deszcz już ustał. Opony zmienione na deszczowe. Sędziowie nakazali powrót na tor. Dwa okrążenia za nami, ale jeszcze 5 do rozegrania w Baby Rocku. Zobaczymy, jak będzie ten wyścig wyglądał.
Po raz kolejny trudne zadanie dla najmłodszej kategorii Roka. Znowu kierowcy wyjechali świeżo na mokrą nawierzchnię. Mają teraz takie okrążenie, czy nawet może dwa dostaną takie formujące, rozgrzewkowe, żeby się przyzwyczaić do tej przyczepności, do tych warunków, które tutaj panują, ale nie, to będzie już wznowienie i wznowienie będzie <clears throat> gęsiego, czyli z takich pozycji.
Tak, z takich pozycji, jak zakończyli przed przerwaniem wyścigu.
Podobna procedura do startu lotnego, tylko jadą wszyscy gęsiego i wyprzedzanie może <clears throat> jest dozwolone po przejechaniu linii start mety.
No i zobaczmy, przyspieszyli. Jedziemy!
Poszło!
Zielona flaga, jedziemy.
Co się zadzieje w pierwszym zakręcie? Pierwsza piątka, ok, ale jest tutaj, mamy wyprzedzanie już jednego z zawodników troszeczkę na zewnętrzną wypchało. Widać, jak trudne warunki, jak tutaj się zmagają kierowcy, <clears throat> aby utrzymać swoje wózki.
No ale to jest niezwykłe doświadczenie dla tych najmłodszych zawodników, bo i deszcz, i słońce, i gorąco, i chłodno, i mokro, i wietrznie. No tutaj na torze w Poznaniu mamy pełen wachlarz warunków atmosferycznych.
Druga patelnia. Wszyscy szeroko.
Za moment będziemy mieli już odczyt wyników. Szymon Łykowski jest pierwszy, to pewno, ale zobacz, jak tutaj ślisko jest na tej brudnej części toru.
Tak. Tutaj widzimy w tej kukurydzy, że tam jest, to jest taki szybki zakręt, gdzie pozostawia się dosyć sporo tej gumy, a później jak popada, to ta guma zamienia się w lód. Więc trzeba uważać, szeroko najeżdżać, przecinać tą gumę. Jeżeli mamy do czynienia z mocno nagumowanym torem, to ta jazda na mokrej nawierzchni zupełnie odbiega od tej, którą jeździmy na sucho.
No i tutaj zawsze, zawsze zwalniają przed tym brzuchem, przed tym dużym łukiem lewym, zawsze kierowcy zwalniają i tutaj no można powiedzieć, że ten taki wstępny, duży zakręt nie wybacza błędów.
Mamy walkę. Tak, to jest chyba najwolniejszy zakręt tego toru i on naprawdę potrafi przynieść tutaj sporo, sporo problemów. Tu ta część wewnętrzna, na którą wpadają z szykany kierowcy, jest mocno nagumowana, bo tam jest takie dohamowanie, gdzie tej gumy się sporo odkłada, a jakby ciężko jest otrzymać tą zewnętrzną linię po tej szykanie i każdy wpada w tą gumę i przez chwilę nie ma po prostu kontroli nad pojazdem. Dopiero wózek jak wyjedzie z tej gumy, to ta kierownica dopiero zaczyna działać, ten wózek dopiero coś tam skręca. Trzy okrążenia do końca.
No i tutaj mamy czołówkę. Szymon cały czas na prowadzeniu, Szymon Łykowski, drugi jest Mateusz Wal, ale trzeci Kacper Rajpold.
Wal. I to teraz zobaczmy, przyjrzyjmy się właśnie, gdzie to ta guma jest, co się dzieje z zawodnikami. O, jak pójdzie do wewnętrznej, to nie ma kontroli, ale jak pójdzie zewnętrzną, trzeci zawodnik poszedł bardziej na zewnętrzną i już otrzymuje w brzuchu Ramana lepszą prędkość i dochodzi do zawodnika, do Mateusza Wala.
Tak, to Michał Pomocki.
I teraz go troszeczkę pociągnęło, widać od razu, jak stracił w tej szykanie. Tutaj również jest trochę tej gumy. Patelnię jedziemy na szeroko, żeby omijać tą całą gumę. Z jazdą na deszczu to jest trochę tak, że jedziemy, wjeżdżamy w zakręt, to wykonujemy ruch kierownicą, skręcamy, ale jeszcze chwilę musimy poczekać na reakcję wózka, żeby on skręcił. I znowu tutaj mamy, o, widać jak ślizga zawodników po tej czarnej części, czyli tam, gdzie najwięcej tej gumy jest.
No to jest, mówię, no to niesamowita szkoła dla tych najmłodszych adeptów.
Tak, tu tak samo lider teraz najedzie na prawą część tej tarki. Tu jest bardzo ślisko, widać nawet jak go troszeczkę postawiło, wjeżdżając na tą płaską tarkę, ale ona jak jest mokra, to jest po prostu bardzo śliska, trzeba bardzo uważać z najechaniem na tego typu tarki. Także ta linia przejazdu i tak dalej, mimo tego, że to jest deszcz, to nie jest wcale tak, że sobie po prostu jedziemy szeroko, trzeba wybrać dobry moment na tym torze, 5 centymetrów troszeczkę w prawo i już mamy odczucie, że wózek nie trzyma. <clears throat>
No a tutaj Michał Pomocki zbiera się pomalutku do zabrania się za wyprzedzenie Mateusza Wala. Tutaj mamy zmianę pozycji na, przynajmniej próbę zmiany pozycji na 4-5.
Czy to się uda?
No i zobaczmy teraz. Teraz będzie ciekawa sytuacja.
Proszę bardzo, trzech kierowców.
Trójka w jednej linii.
O, i teraz co będzie na kukurydzy? Zobaczmy. Pociągnęło kierowców, tak, ale wychodzą tutaj.
No, Mateusz Wal zwycięski.
No tak. Tutaj Szymon Łykomski troszeczkę odpuścił przed kukurydzą, ale teraz wchodzi po wewnętrznej i teraz jest po zewnętrznej stronie.
Bronił się, bronił i zaatakował.
Zobaczymy, jak to się zakończy na prostej startowej. Ciągnie chłopaków, trochę ciągnie, ale utrzymują się na torze i Szymon będzie próbował po wewnętrznej teraz wejść. Zobaczmy, jak to się skończy. Tak, to będzie udany atak. Udany, ale niestety po zewnętrznej poszedł Mateusz Wal i
I Michał jeszcze.
jeszcze Michał tutaj Pomocki wszedł. Więc mamy zmianę lidera. Lider,
No, bardzo dobrze Michał wykorzystał tutaj ten atak. Jakby 2 na 1 w tym momencie. A Szymon traci dwie pozycje, no i będzie ciężko. Tutaj widzimy na prostej startowej numer 42, czyli Adam Bryła z jakimiś delikatnymi problemami, ale już jedzie.
proszę tu. Szymon próba ataku na pierwszej patelni. Teraz po wewnętrznej, czy się uda? Nie, jeszcze nie. Ale wyszedł trochę ciaśniej, będzie miał większą prędkość. Wykorzystuje to Mateusz Wal i oddala się od tej dwójki walczącej. Zobaczymy teraz, co się stanie po kukurydzy. Mateusz Wal jako pierwszy wjeżdża. Dosyć szeroko. Tutaj Szymon troszeczkę węziej, ale prędkość wydaje się na wyjściu taka sama. Mateusz Wal jest autorem najszybszego okrążenia w tym wyścigu.
Minuta 07. No, tutaj mamy koniec tej rywalizacji.
Tak jest, to jest koniec tego wyścigu.
Mateusz wygrywa swój pierwszy wyścig w ten weekend. No i tutaj pokrzyżuje szansę Szymonowi chyba, który miał chrapkę na pierwszą pozycję. Chyba Michał Pomocki będzie liderem, ale to za kilka chwil z pewnością się dowiemy.